JKS 1909 Jarosław to czwartoligowy klub, o którym w zimowym okienku transferowym zrobiło się bardzo głośno. Na całą Polskę. Dlaczego? Z powodu hiciora transferowego. Do drużyny prowadzonej przez Bogdana Zająca, czyli byłego asystenta Adama Nawałki, dołączył Andrij Jakowlew. 36-letni obecnie skrzydłowy to facet z bardzo dużym doświadczeniem, jak na warunki czwartej ligi podkarpackiej. Ukraina, Słowacja, Białoruś, Rosja, Mołdawia, Kazachstan, Grecja, Armenia, Litwa, Finlandia. No trochę Jakowlew po tym piłkarskim świecie sobie pojeździł. Licząc łącznie z JKS-em ma aż 25 klubów w swoim piłkarskim CV. A co w tym wszystkim najciekawsze, to poznał smak tej dla wielu najważniejszej ligi, czyli Ligi Mistrzów. Wystąpił w niej 3 razy w barwach Bate Borysów. Zagrał przeciwko FC Porto, Athletic Bilbao i Szachtarowi Donieck. To był sezon 2014-2015, czyli ponad 10 lat temu. Ostatnie lata w karierze Jakowlew spędził w niższych ligach włoskich, a teraz przyszedł czas właśnie na czwartą ligę w Polsce. Coś tam powinien jeszcze polatać na skrzydle. No i będzie miał komu dogrywać, bo tej zimy do drużyny Zająca dołączyła też nowa dziewiątka. Amerykanin z ukraińskimi korzeniami, Nicolas Peczeni. Wysoki, bo 1,97 m. Przed przyjściem do Polski występował w trzeciej lidze w USA, w klubie o nazwie Carolina Core. Ostatnio JKS Jarosław pokonał 2-0 Stal Łańcut po dwóch golach Wojciecha Rejmana. Oba wspomniane przeze mnie nowe nabytki zagrały. JKS ma obecnie 43 punkty na koncie, tyle samo co liderujący Sokół Kolbuszowa Dolna, czyli walka o ten bezpośredni awans do trzeciej ligi zapowiada się bardzo ciekawie. No dobra, a czy jest tutaj ktoś, kto pamięta takiego gościa jak Nwankwo Kanu? Jeżeli człowieku jesteś, pamiętasz go, to daj znać w komentarzu. Legenda nigeryjskiej piłki i legenda Arsenalu. Z kanonierami sięgnął po 2 mistrzostwa kraju, a do tego zdobył też Ligę Mistrzów w barwach Ajaxu i Puchar UEFA z Interem Mediolan. Dla Arsenalu Kanu rozegrał 197 meczów, strzelił 44 gole i zaliczył 35 asyst. No to teraz wyobraźcie sobie, że jego syn, Sean Kanu, próbuje podbić świat polskiej piłki. Tak jest, dobrze słyszeliście. Chłopak gra na pozycji ojca, czyli jest napastnikiem. Do tego tak jak ojciec ma świetne warunki fizyczne, bardzo wysoki, gdzieś około 2 metry, taki co to powinien potrafić grać głową. W Anglii próbował swoich sił w Akademii Watfordu, a następnie wylądował w naszej pięknej Polsce. Pod koniec 2024 roku trafił do trzecioligowego Górnika Polkowice. Tam jednak nie grał i tej zimy zameldował się w czwartoligowym KS-ie Dozamet Konektor Nowa Sól.
Jak to się stało? Posłuchajcie. Piłkarz spoza Unii Europejskiej, który nie ma zaakceptowanego stałego pobytu, nie może grać w Polsce w klubie na wyższym szczeblu niż czwarta liga. Tak trafił do nas. Chcemy, żeby u nas się rozwijał. Z pewnością zadebiutuje w najbliższym czasie. W Polkowicach w pierwszym zespole nie grał w oficjalnych meczach przez przepisy, ale w sparingach dostawał minuty. Wytłumaczył prezes Dozametu Damian Stopa w rozmowie z serwisem Gol24. Do tego prezes dodał, że znany tata Seana być może już wkrótce przyleci do Polski, no i odwiedzi Nową Sól. Ale na to, że syn gościa, który był częścią tego niepokonanego mistrzowskiego składu Arsenalu, będzie stawiać pierwsze kroki w dorosłej piłce na boiskach czwartej ligi lubuskiej, to by chyba nikt nie wpadł, co? Piłka nożna i życie potrafią pisać naprawdę szalone scenariusze. A za Seana trzymam oczywiście mocno kciuki, niech się chłopakowi wiedzie, niech strzela, rozwija się. W każdym razie jest o co walczyć, bo Dozamet zajmuje dopiero 5. miejsce w lidze ze stratą aż 12 punktów do pierwszej Stali Jasień. Ale jeśli myśleliście, że tylko w czwartej lidze potrafią szokować transferami na całą Polskę, no to A-klasowy Jawornik Gorzków tak dowalił tej zimy, że głowa mała. W klubie zameldował się Najeem Olukokun. To 34-letni nigeryjski napastnik, który w swoim piłkarskim CV ma 3 występy w afrykańskiej edycji Ligi Mistrzów. Ogółem to Olukokun występował głównie u siebie, w Nigerii. Był tam jakiś epizod w Bahrajnie, tak przynajmniej mówi Transfermarkt. Był jakiś epizod w trzeciej lidze belgijskiej, tak mówi oficjalny Facebook klubu z Gorzkowa. W każdym razie w Nigerii Olukokun przywdziewał barwy m.in. takich klubów jak Rising Stars, Kwara United czy Lobi Stars. I to właśnie z tym ostatnim klubem grał w afrykańskiej Champions League. Jeżeli jesteście ciekawi, czy 34-latek z taką przeszłością dalej potrafi strzelać bramki, to odpowiem tak, jak najbardziej. Najeem już strzelił kilka goli w sparingach. Ostatnio z Awą Grądy, a już w sobotę spróbuje pokonać bramkarza MLKS-u Polana Żabno. Coś czuję, że sobie postrzela w tej A-klasie. Jawornik zajmuje obecnie 5. miejsce w tabeli ze stratą 11 punktów do prowadzącego Zenitu Chmielnik. Mam nadzieję, że jeszcze Wam nie jest mało hitów transferowych na poziomie A-klasy. Jedziemy dalej. Tylko Lechia Gdańsk, czyli klub, który powstał z inicjatywy kibiców, poinformował o zakontraktowaniu dwóch piłkarzy bardzo dobrze znanych kibicom Ekstraklasy. Są to Marcin Pietrowski oraz Deleu. Ten pierwszy to przecież machnął Mistrzostwo Polski z Piastem w sezonie 2018-2019, ale najwięcej meczów rozegrał w barwach oczywiście Lechii Gdańsk, bo aż 173. Deleu też sporo w klubie z Trójmiasta pograł, 107 występów, 3 gole i 10 asyst. Na poziomie Ekstraklasy Brazylijczyk reprezentował też barwy Cracovii. Założyciele tylko Lechia Gdańsk głośno mówią, że ich celem jest awans do okręgówki. Zobaczymy.
No to skoro już o tej okręgówce mówimy, to do niej się teraz przenosimy. Swoją karierę niczym Wojciech Szczęsny wznowił Ariel Borysiuk, tylko że nie Barcelona, a KS Orzeł Baniocha. Ostatnim klubem 33-latka był czwartoligowy Hutnik Warszawa. Teraz przyszedł czas na okręgówkę. Orzeł zajmuje dopiero 11. miejsce z zaledwie 13 punktami po 16 kolejkach. I teraz to jest taki moment, że chciałbym rzucić kilka ciekawostek na temat Ariela Borysiuka. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. W Legii debiutował w wieku zaledwie 16 lat. Z warszawską drużyną zdobył tylko jedno mistrzostwo, ale za to aż 5 pucharów Polski. W swojej karierze zdobył też mistrzostwo Mołdawii z Szerifem Tyraspol. Poza tym grał w Niemczech, Rosji, Anglii, Indiach i Albanii. Jakby ktoś pytał, w jakiej angielskiej drużynie grał Borysiuk? To było to drugoligowe QPR, w którym wystąpił w 14 meczach i zobaczył 3 żółte kartki. Dobra, zamykam kącik Ariela Borysiuka. W okręgówce, ale tej zachodniopomorskiej, wylądował natomiast Szymon Pawłowski, 17-krotny reprezentant Polski. On tam nawet dwie bramki w biało-czerwonych barwach zdobył. Dwukrotny mistrz Polski, najpierw z Zagłębiem, a potem z Lechem. Ostatnio 38-latek występował w Warcie Poznań, a teraz będzie reprezentować barwy Pomorzanina Sławoborze. To powrót Pawłowskiego do tego klubu po 22 latach przerwy. To dla nas ogromna przyjemność, że na koniec kariery chcesz jeszcze z nami pograć. Dla najmłodszych zawodników to ogromna motywacja do treningów. Piękna historia zatacza koło i już w najbliższą sobotę zobaczymy go na boisku w Białogardzie. Dziękujemy za powrót i życzymy powodzenia, napisał klub na swoim oficjalnym profilu na Facebooku. Prawda, że fajnie? Miło. A ja chciałem pozdrowić, skoro już jest tak miło, całe zachodniopomorskie. Heja!
Hej, sorry, na wstępie od razu przepraszam Was za to, że włączyłem się dopiero na koniec filmu, ale wiecie co, ostatnio od kilku dni coś mnie strasznie trzyma, próbuje mnie powalić i położyć do łóżka, jakieś choróbsko paskudne. Trzyma mnie i trzyma, nie czuję się najlepiej, ale walczę z tym. No i powiedziałem sobie, będę walczył, film musi wjechać na kanał, nie poddam się. Dlatego przepraszam Was też, jeżeli było słychać, że gdzieś tutaj mam jakieś zawalone drogi oddechowe czy coś, bo tak jak mówię, cały czas jestem w trakcie walki, dochodzenia do siebie, dochodzenia do zdrowia, a w przyszłym tygodniu po prostu muszę być zdrowy. Ogółem, kto lubi być chory? Chyba nikt. Więc ja muszę być zdrowy w przyszłym tygodniu, bo jest sporo roboty, a przy okazji też czeka mnie wyjazd, dlatego mam przed sobą w ogóle plany i muszę być zdrowy i na nogach. Następna sprawa jest taka, to skoro Was przeprosiłem, to teraz Wam podziękuję z całego serca, a to dlatego, że przekroczył kanał 20 tysięcy subskrypcji, co nawet nie wiecie, jak mnie cieszy, naprawdę tak szybko pykło te 20 tysięcy subów.
że nie wiem, co powiedzieć. Mogę Wam tylko podziękować i mam nadzieję, że nie nudzicie się na tym kanale, że oglądacie materiały i po prostu to się dobrze ogląda. I mogę Wam obiecać, że będę się starał robić jeszcze lepsze materiały, cały czas to dopracowywać, bo po prostu to na tym polega, że jeżeli gdzieś tam się człowiek wykrzaczy, gdzieś popełni jakiś błąd albo materiał jest średni, to następny musi być lepszy i lepszy i lepszy i mam nadzieję, że ten dzisiejszy był naprawdę dobry. I jeszcze jedną mam taką sprawę do Was, moi drodzy widzowie, a mianowicie pamiętajcie, że tam niżej w komentarzach możecie mi pisać, jeżeli słyszycie, że gdzieś tam w lidze okręgowej, w A-klasie, B-klasie dzieje się coś ciekawego, coś nietypowego w skali całej Polski, powstaje jakaś fajna drużyna, kroją się jakieś dziwne, egzotyczne hity transferowe. To śmiało piszcie, informujcie mnie, ja oczywiście komentarze czytam, no i jeżeli coś tylko będzie, jakaś sprawa do zbadania, gdzie będę mógł się po prostu stać tym piłkarskim detektywem, wziąć lupę w rękę, to oczywiście ruszę, sprawdzę temat i kto wie, być może na podstawie waszego komentarza powstanie film, który później wjedzie na kanał. A jeżeli ktoś ma dość i mówi, ja już nie chcę oglądać na tym kanale niższych lig polskich, nie interesuje mnie polska piłka, czy będzie coś mainstreamowego, to oczywiście, że tak. Słuchajcie, ten kanał nie będzie tylko o polskiej piłce. Jest tutaj dużo, po prostu bardzo dużo materiałów o polskiej piłce, a to dlatego, że ja polską piłkę no, kocham całym moim sercem. Staram się jak najwięcej oglądać polskiej piłki, oczywiście głównie ekstraklasy, ale po prostu czytam, cały czas śledzę to, co się dzieje w świecie polskiej piłki. Dlatego od początku mówiłem, że ten kanał będzie mocno, bardzo mocno, tak jak ja jestem, nastawiony na polską piłkę, ale to nie znaczy, że nie będzie na nim też jakichś mainstreamowych tematów i jakichś takich nazwisk ogólnoświatowych, wszędzie znanych. No był chociażby film o byłych gwiazdach Realu Madryt. Na pewno będą jeszcze jakieś takie tematy związane z mainstreamową piłką, a nie tylko z tematy związane z niższą ligą, niższymi ligami w Polsce. Widzicie, jak mi się ciężko mówi, ciężko mi się nawet skupić. Dlatego słuchajcie, ja już kończę, nie zawracam Wam głowy. Mam nadzieję, że film się podobał. Lecę się leczyć, biorę jakieś prochy, jakieś leki, wypijam coś tam rozgrzewającego, nakrywam się kocykiem, oglądam Ekstraklasę i widzimy się wkrótce. Dziękuję Wam jeszcze raz. Do zobaczyska na kanale Lipiński Piłka na Luzie. O, trochę więcej życia we mnie. Dzięki jeszcze raz. Pa.